Serdecznie witam. Dalszy ciąg lekcji o falach. Ostatnio mówiliśmy o energii i o natężeniu fali tak mechanicznej, czy ogólnie natężeniu fali, bo to nie tylko dotyczy fal mechanicznych. To co ten wzór tutaj widzicie. Tak. Też przechodzimy do własności fal. Już chciałem się powiedzieć o pierwszej własności, jaką jest dyfrakcja fali, albo też ugięcie. Ale zanim o tym powiem, wspomnimy najpierw o zasadzie Huygensa. Zasada Huygensa. Otóż w jaki sposób można uzyskać w przestrzeni falę płaską? Tak, taką powierzchnię falową, płaską powierzchnię falową. Otóż wtedy, gdy źródła fal będą gęsto położone, bardzo gęsto, obok jedno obok drugiego, na wspólnej płaszczyźnie. Każde to źródło będzie wytwarzało swoją własną falę kolistą, ale po nakładaniu się uzyskamy falę płaską. I tutaj mam pewnego typu o, rysunek. O, ten rysunek mógłby wejść do góry. Dlaczego tutaj nie wskoczył? Aha, tutaj mało już miejsca jest. Dobra. To jest siedem źródeł. Każdy wytwarza swoją własną falę kolistą. Tutaj na rysunku widać. I tutaj to czerwone, a zielone to nakładanie, to taki przód, czoło fali, które pojawiło się z przodu. I dochodzi do kolejnych punktów ośrodka. Te kolejne zaczynają wykonywać drgania i tak dalej. Tak. Czyli uzyskujemy coś yy, takiego. Nałożenie szeregu fal kolistych może utworzyć falę płaską. To jest, podałem może, no bo w końcu jeżeli te źródła będą daleko odsunięte od siebie, to za bardzo płaskiej fali nie zobaczymy. Tak? Więc dlatego te źródła powinny być jak najbliżej. Oczywiście w praktyce, jak mamy na przykład falę na wodzie, to z naszego punktu widzenia te źródła fali są nieskończenie blisko siebie, no bo to każda pojedyncza cząsteczka jest takim źródłem fali. Tak? To wiadomo, jest jakaś odległość między nimi, ale odległość rzędu nanometrów to możemy potraktować w ujęciu makroskopowym jako nieskończenie blis-, niewielką odległość, tak? Tak naprawdę. Więc te źródła są wtedy nieskończenie blisko siebie. No i wtedy mamy praktycznie idealną, możemy zobaczyć falę płaską. Można byłoby ją uzyskać, gdybyście chociażby wzięli grzebień, nalali wodę do, do miseczki jakiejś i tym grzebieniem, końcówkami grzebienia uderzali w wodę. Zobaczycie, jaką uzyskacie falę. To będzie fala właśnie płaska. A może dokręcę sobie do końca tego filmu, teraz na to sobie wpadłem, coś takiego i połączę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będę bardzo ciekawy nawet.
Tak źródła, jak zobaczymy tę falę płaską, utworzoną z wielu źródeł fali kulistych. Czy w tym przypadku to będzie kolistych, jak na wodzie, tak? Tutaj napisałem kulistych, ale w ogólnym przypadku to może być w przestrzeni fala akustyczna na przykład, ale na wodzie to będzie oczywiście fala kolista. No to przy okazji można już podać zasadę Huygensa. Otóż, bo to tak naprawdę może pójść w drugą stronę. Skoro nałożenie fal kulistych tworzy falę płaską, to falę płaską można rozłożyć na wiele fal kolistych, czy też kulistych. W drugą stronę możemy pójść, tak? Czyli jak mamy taką falę płaską, tę na zielono na przykład, to ona, ona złożona jest z nieskończonej ilości tak naprawdę fal kulistych, nieskończonej, no tutaj może nie aż, aż tak nieskończonej, ale te ilości cząsteczek na powierzchni wody, no to to jest naprawdę to jest ogrom. Tak? No i dzięki temu mamy falę, zasadę Huygensa. Otóż każdy punkt ośrodka, do którego dotarła fala, staje się źródłem nowej fali kolistej na powierzchni wody, czy kulistej w przestrzeni. Ta nowa fala to jest fala elementarna, albo nazywamy ją falą wtórną. To w tym momencie byłoby wtórnej, tak? Czyli nowej, elementarnej, wtórnej fali kulistej. Tak? Tak to można byłoby zdefiniować. No ale jak to sobie można wyobrazić? Jeżeli sobie wyobrażę, że do tej cząsteczki, do tej cząstki Z dwa dotarła wcześniej jakaś fala, fala płaska, nawet niekoniecznie fala płaska, dowolna fala. Ta cząstka Z dwa zaczęła wykonywać drgania. Góra, dół, góra, dół, tak? To teraz zapomnijmy o tej fali początkowej, tej pierwotnej, która docierała do fali Z, do, do punktu Z dwa, dotarła, tak? Już jej nie ma. Była, nagle zniknęła. To jest wirtualne doświadczenie. Punkt Z dwa wykonuje drgania. To teraz coś się dzieje, co, co ten punkt Z dwa robi? Oddziałując cząsteczkami wokół siebie, wprawia je w drgania. Punkt Z dwa, cząstka Z dwa wprawia w drgania wszystkie cząstki, które są wokół niej. Czyli taka cząstka Z dwa sta-, wytwarza falę, swoją własną falę, falę kulistą, czy też kolistą. Tak? Stała się źródłem, czyli ta, ten, ta cząstka stała się źródłem nowej fali. Tak więc to jest to, o czym właśnie mówi nam zasada Huygensa. Każdy punkt ośrodka, do którego dotarła fala, staje się źródłem nowej fali. I tak z każdym punktem. Tak? I te punkty, tworząc własne fale koliste czy kuliste, tworzą znowuż falę liniową, to jeżeli to oczywiście są bardzo blisko siebie. Tutaj.
Tutaj to, co teraz Wam powiedziałem, tutaj mam e, zapisane. Tak sobie zapisałem, pozwoliłem sobie to e, zapisać. Ta cząsteczka, ta cząstka wykonują drgania, pobudza do drgań inne cząstki wokół niej. Ta cząstka staje się więc źródłem nowej fali, fali wtórnej. Można to dostrzec, robiąc jakieś e, doświadczenie. Tutaj aż tak to mi się chyba nie uda byłoby zrobić, a zobaczę, może myśleć, ale wątpię. Robiąc doświadczenie, my to zrobimy może takie doświadczenie troszeczkę wirtualne. Jeżeli byśmy wywołali na wodzie falę płaską, na przykład poprzez grzebień albo jakąś deskę, lepsza lepsza deska byłaby lepiej, bo te źródła byłyby jeszcze bliżej siebie, tak? I na jej drodze ustawili przegrodę z wąską szczeliną, na przykład dwie deski obok siebie. Tak? O szerokości szczeliny około jednego milimetra, tak? No, no to fala też powinna mieć pewną długość, o tym za chwileczkę powiem. To za przegrodą utworzyłaby się fala kulista. To doświadczenie, które byśmy uzyskali, by, o tutaj mam taki rysunek, znalazłem też w Kozielskim, jest zgodny z zasadą Huygensa, czy byłby zgodny z zasadą Huygensa, bo my tego doświadczenia nie zrobiliśmy, tak, formalnie. To byłoby doświadczenie wirtualne, tak, w tym momencie. Tak. Więc to w tym przypadku może tak umieścimy to w ten sposób. O, szkoda miejsca marnować. Yy, czyli uzyskamy falę kulistą, taki jeden punkt. Taka szczelina stała się jak gdyby jednym punktem, formalnie milimetr, tak? To jeżeli to byłaby fala na wodzie, cząstka nie ma jednego milimetra, czy cząsteczka już mówiąc, tak, dokładnie, jeżeli chodzi o podejście do, do struktury budowy materii. Ale tę szczelinę byśmy mogli potraktować jako źródło fali. Tak? No i tak, tak się rozchodzi we wszystkich kierunkach. Najpierw szło, tutaj na czerwono są, są tak zwane powierzchnie falowe, to czoło fali, a na, tak, na niebiesko jest to no, promień fali, kierunek rozchodzenia się fali. Tak? Tutaj fala się rozchodzi w tych wszystkich kierunkach po łuku, dookoła. Tak? No i jest to rzeczywiście, jeżeli te deski bym trochę rozsunął teraz, to można byłoby dostrzec, że oczywiście ta fala, która przychodzi bardziej w środku pomiędzy deskami, dalej się rozchodzi prosto, a te części, które są na samym skraju, wytwarzają falę kulistą. No bo tutaj z przodu te dwie fale, z przodu na środku, te fale się na siebie nakładają, ale jak się na siebie nakładają, a są źródła bardzo blisko siebie, to uzyskujemy falę płaską, jak tutaj ta, ta zielona. Tak. A jeżeli mamy na rogu tutaj, to one się nie mają z czym nałożyć. Tutaj nie ma dalszych źródeł tej, tak, tej fali, tutaj są deski na przykład. No to uzyskujemy falę wtedy już kolistą, czy też kulistą. Na wodzie to byłaby fala kolista. Takie też taki film umieszczam na, na Moodlu, taki link do filmu, żebyście mogli dostrzec to, tak?
Czyli ugina się. Ta fala się ugina na szczelinie, przechodząc przez szczelinę. I takie ugięcie, no, no tak, fala przed przegrodą poruszała się w określonym kierunku, tak, Pro, poziomo. Prostopadłym do przegrody, tak można powiedzieć. Po przejściu przez przegrodę rozchodziła się w nowych kierunkach. Tutaj to góra, dół i na wprost oczywiście część też. Tutaj większość na wprost, ale góra i dół też, jak widać. Tak? Takie zjawisko, któremu polega fala, nazywamy ugięciem albo też dyfrakcją fali na tej przegrodzie, czy tej przeszkodzie. Tak? Ugięcie lub też dyfrakcja. I to zjawisko charakteryzuje, żeby było jasne, tylko i wyłącznie ruch falowy. To zachodzi dla każdej fali. My tu mówimy o fali mechanicznej, ale dla fal elektromagnetycznych również to zjawisko zachodzi. Tak? Wszystko, jeżeli chcemy, żeby coś poznać, czy coś jest falą, możemy sprawdzić, czy zachodzi dyfrakcja. Jeżeli zachodzi dyfrakcja, to wiemy, że to coś można opisać w sposób falowy. To coś jest falą, jasne? Dyfrakcja nie tylko dyfrakcja, bo mieliście w, w poprzedniej szkole te zjawiska związane z ruchem falowym, więc to nie tylko dyfrakcja, ale to na następnej lekcji. Fala przed przeszkodą, a to już mówiłem, no nie tylko dla fal mechanicznych, już powiedziałem, tu taki przykład. Tutaj mamy dwie szczeliny. W jedną przypada na przykład jakieś kuleczki, może to być piasek, krople wody, tak, bezwietrzna pogoda, jakaś krople deszcz pada sobie, piasek, grog, próbujemy przez otwór. Jak to dalej leci, dalej po przejściu przez szczelinę? Tylko na wprost, w dół. A jak zachowa się tutaj fala? Narysowałem tutaj powierzchnię falową. Jak zachowałaby się tutaj fala? Ta fala rozchodziłaby się teraz tutaj w ten sposób. Tak, już nie będę zmieniał grubości, żeby było, chcę, żeby to było po prostu szybciej. Tak. O rety, to jest straszny rysunek, no ale wiadomo, mam nadzieję, o co chodzi, tak? Kolejne. Może tak, tutaj, żeby to mi troszeczkę przeszkadzało, ten, ta, to obramowanie poprzedniej. Tak? O. Czyli fala biegnąca pierwotnie na, tylko i wyłącznie na wprost. Wystarczy, że tylko się dotknie coś i już jest problem. Fala biegnąca na wprost Tak, fala biegnąca na wprost. Tutaj oczywiście tutaj ciągle się przemieszcza, ale tutaj to się wszystko tak, zmienia kierunek. Tutaj na rogu zmienia kierunek przemieszczania się, tak? O, fala tak zachowuje się. A cząstki poruszają się tylko cały czas. No, próbuję uzyskać prostą, ale tak prosto za bardzo nie wychodzi. Próbuję uzyskać prostą, prosto nie wychodzi, tak? Cząstki tylko tak. Nie uginają się, jasne? Kiedy fala ugina się najlepiej? Ano wtedy ugina się najlepiej, gdy rozmiar szczeliny jest tego samego rzędu wielkości co długość fali. Czyli na przykład, jeżeli fala ma długość jednego milimetra, to szczelina powinna być podobnych rozmiarów. Czyli tutaj w tym doświadczeniu takim myślowym, który, o którym wspominałem wcześniej, żeby szczelinę mieć jeden milimetr, żeby dostrzec porządnie tę dyfrakcję, to trzeba byłoby uzyskać falę wcześniej o długości fali, czyli odległość między grzbietami jeden milimetr. No to nie byłoby to łatwe do uzyskania w warunkach takich domowych, tym bardziej, tak? No więc, a jeżeli fala miałaby około długości metra, to szczelina musi być podobnie metr, oczywiście może być pół metra, pięć metrów, tak, ale ten sam rząd wielkości mniej więcej, żeby to było. A fala akustyczna, bo o tym niedługo będziemy mówić najdłużej, a dokładnie mi chodzi nie o falę akustyczną, czyli o jej część, czyli falę dźwiękową, czym to się różni, o tym, o tym wspomnę. Ma długość rzędu od dwóch centymetrów nawet do dwudziestu metrów. A przeszkody, jakie napotyka fala akustyczna na swojej drodze, czyli jakieś otwarte drzwi, ściany budynków, okna, na, tak, na, meble, o których się potykamy czasami, mają podobne jednak rozmiary. Czyli dźwięk bardzo dobrze ulega dyfrakcji na tych wszystkich przeszkodach, na tych wszystkich szczelinach typu otwarte drzwi, szczeliny nawet w drzwiach. To, że ja mam otwarte drzwi i mówię do syna, który znajduje się gdzieś tam w innym pokoju, to głównie dzięki temu, że jest dyfrakcja. Owszem, część dźwięku też przechodzi przez ściany, tak? Czy przez drzwi zamknięte nawet, też przechodzi ten dźwięk, ale, naj, tak, ale najlepiej, najlepiej, najlepiej mnie słychać tylko dzięki właśnie dyfrakcji. I to tyle, jeżeli chodzi o moją część teoretyczną tej godziny. Spróbuję do, tak dokręcić jeszcze, pokazać falę, falę płaską z wykorzystaniem grzebienia, a to za chwileczkę.
Zobaczymy, czy będzie coś widać. Wykorzystałem wannę. Zobaczymy, mam takie małe, najlepiej gdyby światło było od spodu, co prawda tutaj. Grzebień. Grzebieniem robię falę. Ja tutaj ładnie nawet widzę. To może być mało światła. Zaraz zobaczymy, może to przerobię ten film i się uda zobaczyć, tak? Mamy, uzyskujemy tutaj falę. Ja widzę, ja widzę falę płaską, ale nie wiem, czy wy coś, wy coś widzicie. Tak. Jeszcze raz spróbujemy zrobić to. Gdzie jest kursor? Tutaj jest kursor. Uwaga. Próba numer dwa. Zobaczymy, czy coś będzie widać. Grzebień, woda. Czyli nie będzie nic widać. Bo nie wiem, czy coś widać, czy nie. Ja widzę tutaj, ale zobaczymy. Tak. Coś wygląda na kształt fali płaskiej. Może nie jest idealnie, ale o, trochę zwiększę częstotliwość. Może będzie lepiej widać. Tak. O. No. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Zaraz zobaczę w komputerze, ale to ciężko. Dobra. Powiem tak, wyszło mi kiepsko. Jeżeli możecie, to weźcie sobie miskę, wannę, grzebień i się pobawcie sami. Zobaczycie naprawdę bardzo ładną falę płaską. Tak? To takie zadanie domowe ode mnie. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia na następnej lekcji. Jakie wnioski, moi drodzy, mogą, możemy wysnuć z pojęcia dyfrakcji, z tego, co że zachodzi dyfrakcja fali, takie praktyczne wnioski. Tutaj głównie chodzi mi o dyfrakcję światła. Otóż światło ma długość fali rzędu trzysta sześćdziesiąt do siedemset czterdzieści nanometrów, czyli ułamki mikrometra. Dalej wiemy, że dyfrakcja zachodzi najlepiej i najpełniej wtedy, gdy rozmiary przeszkód, rozmiary szczelin są porównywalne z długością fali. Do czego to prowadzi? Ano do tego, że my praktycznie nie będziemy mogli w stanie dostrzec obiektów o rozmiarach, które są porównywalne z rozmiarami długości fali, fali światła widzialnego. Dlaczego? Bo na tych obiektach, które mają tego typu rozmiary, zachodzi dyfrakcja. Czyli zamiast widzieć dyfrakcję, czyli takie ugięcie fali, takie rozmazanie tak naprawdę to będzie tej fali. Czyli zamiast widzieć szczegół, ostry obraz przedmiotu, będę widział rozmazany obraz tego przedmiotu, czyli kanta tego przedmiotu, kantów tego przedmiotu.
Nawet powiększanie, na przykład zwiększanie powiększenia w mikroskopie nic tutaj nie da. To będzie po prostu duża jedna wielka plama. Tak? Czyli w mikroskopach nie możemy dostrzec obiektów właśnie, w mikroskopach optycznych nie możemy dostrzec obiektów właśnie o tych rozmiarach. Czy, no, załóżmy, że do jednego, nawet nie jeden mikrometr, nawet trochę więcej musiało być, kilka mikrometrów, to jest chyba taki minimalny, nawet można powiedzieć dziesięć mikrometrów, to był taki minimalny rozmiar obiektu, który możemy sensownie dostrzec w mikroskopie optycznym. Mniejsze obiekty, oto tu już dyfrakcja wchodzi coraz silniej, rozmazanie obrazu jest coraz silniejsze, moi drodzy. Także jest to jak gdyby w tym momencie ograniczenie wynikające z praw fizyki, a nie ograniczenie, które by wynikałoby z naszej technologii, którą mamy, lepszą lub gorszą. Nie. Tutaj jakikolwiek byśmy nie chcieli zrobić mikroskop optyczny, nie możemy zejść do tych rozmiarów, tak? Jeżeli chcemy zobaczyć mniejsze obiekty typu wirusy, czy jeszcze coś mniejszego, no to niestety mikroskop elektronowy, czyli będziemy traktować wiązkę elektronów jak falę, tak? Ale o tym powiemy sobie później jeszcze, na późniejszych działach. Podobnie, moi drodzy, ma się rzecz do technologii w praktyce wykorzystywanej do nas, czyli do płyt kompaktowych, płyty C D czy płyty D V D. One pierwotnie, te płyty, czy pierwotnie cały czas wykorzystują światło laserowe czerwonego lasera. Tak? Czerwony laser ma długość fali, właśnie to jest ten skraj, to są dłuższe fale. Czyli dyfrakcja zachodzi na dłuższych elementach, na większych elementach. Jeżeli byśmy prowadzili zamiast czerwonego lasera laser niebieski czy fioletowy, czyli jakiś tak zwany, byśmy nazwali to Blu-ray, niebieskie, tak, promieniowanie, które ma długość fali z drugiego skraju światła widzialnego, czyli trzysta sześćdziesiąt czterysta nanometrów, czyli jest krótsza fala, prawie dwa razy krótsza fala niż światło czerwone. Czyli dyfrakcja zachodzi taka pełniejsza dla mniejszych obiektów, tak? Czyli jeżeli ja, czyli innymi słowy mówiąc, gdybym nawet wziął mikroskop optyczny i bym chciał obserwować coś czerwonym światłem, to niestety ograniczenie dyfrakcyjne, a jeżeli bym zrobił niebieskim światłem, też ograniczenie dyfrakcyjne, ale światło fali dłuższej, krótszej, czyli mogę zobaczyć mniejsze szczegóły. Tak, będę mógł zobaczyć. Czyli Oświetlając coś światłem niebieskim, fioletowym, mogę zobaczyć więcej szczegółów niż oświetlając to coś światłem czerwonym. Tak? I podobnie jest z płytami kompaktowymi, z płytami wykorzystującymi Blu-ray, bo jeżeli wykorzystam światło niebieskie, fioletowe zamiast czerwonego, czyli niebieskie światło, możemy dostrzec mniejsze szczegóły, czyli na płycie, którą wykorzystamy do zapisu danych, mogą znajdować się mniejsze obszary z, z informacjami, czyli te zera i jedynki. Sygnał, brak sygnału, te obszary są mniejsze, a jak są mniejsze, to ich się zmieści więcej na tym samym rozmiarze płyty. Czyli na tej płycie można zapisać wtedy więcej danych. Płyty Blu-ray mają więcej danych niż płyty D V D, a te mają więcej niż płyty kompaktowe z kolei, tak? Ale na płytach D V D i kompaktowych wykorzystujemy laser czerwony, a na Blu-rayu wykorzystujemy laser właśnie niebieski, błękitny, laser niebieski, fioletowy. Na początku były problemy, bo te półprzewodniki emitujące ten laser były niestabilne, bardzo krótko wytrzymywały. Po kilku godzinach, kilkunastu godzinach padały, więc dopiero do później ta technologia weszła do użytku. A teraz już mamy Blu-ray bez problemu działające ładnych parę lat. No dobrze, to tyle o dyfrakcji. Dziękuję bardzo.